Jeśli lubisz mandarynki, to na pewno będziesz zaskoczony. Nie wyrzucaj ich skórek. Przydadzą się bardzo. Zaraz się o tym przekonasz. Kolejnym razem, jak obierzesz mandarynki, zbierz ich skórki. Przełóż je do słoika i zalej octem. Słoik zakręć i odłóż w ciemne miejsce, na przykład do szafki. Najlepiej na całe dwa tygodnie. Odcedź taki mandarynkowy ocet i wlej go do butelki ze spryskiwaczem. Taki octowy płyn to prawdziwy skarb. Jest naturalny, ładnie pachnie i ma przyjemny, lekko pomarańczowy kolor. W ten oto sposób zrobiłeś wyjątkowy i ekologiczny spray do czyszczenia różnych powierzchni. Dilimonen ze skórek mandarynek i ocet doskonale usuwają wszelki kurz i brud. Możesz przecierać takim płynem blaty i stoły, ale możesz też wyczyścić nim płytę indukcyjną. Nie pozostawia śladów ani smug. Umyte nim powierzchnie są czyste i błyszczące. Jeśli umyjesz nim szyby kabiny prysznicowej, będą lśniące i pachnące. Taki płyn wykorzystasz z powodzeniem do mycia umywalki. Usuniesz osady z mydła i dodatkowo zdezynfekujesz powierzchnię. Bez obaw możesz też nim wyczyścić toaletę.